Hej, hej, dzień dobry, z tej strony Mariusz z Mencels On The Go. Dzisiaj jesteśmy w Hereford. Jesteśmy w malowniczo położonym kampingu, który się nazywa Lucksall. Lucksall jest zaraz obok rzeki, rzeki Wye. Ja teraz idę na małe zakupy, żeby kupić coś na śniadanie, a później bierzemy paddleboardy i razem z Becią mamy plan przepłynąć parę kilometrów na paddleboardach. Także zapraszam na nowy odcinek. Idę do sklepu, z tego co pamiętam, w zeszłym roku mieli fajnie zaopatrzony ten sklep. Mam nadzieję, że dostanę kiełbachy na śniadanie, bo Becia wczoraj zapomniała ich kupić. Kupiłem pieczarki, kupiłem też kiełbachy. Jak się okazało, te kiełbasy są od lokalnego rzeźnika. Słuchajcie, za sześć kiełbasek cztery funty. Jestem przekonany, że będą smakować wyśmienicie, także chodźcie, zrobimy śniadanie. Za mną stoi mnóstwo karawanów, motorhomes, a także różnego rodzaju przerobionych, przerobionych vanów, a obok jest właśnie rzeka, którą mamy zamiar popłynąć w tą stronę, w kierunku Hereford, kilka kilometrów, a później wrócić razem z nurtem. Wracamy z nurtem, mam nadzieję, że będzie o wiele łatwiej. Zobaczcie, jak pięknie zielony jest ten Caravan Park. Trawka równo przystrzyżona. Tutaj świetny plac zabaw dla dzieciaków, zresztą bardzo blisko nas. A zaraz z tamtej strony rzeczka. Lucksall w Hereford. Zdecydowanie polecamy. No to robimy śniadanie. Są kiełbachy, pieczarki, jest trochę boczku. No i Becia postanowiła, że w tym sreberku włoży ser brie. Zobaczymy, jak będzie smakować. Podobno śmierdziało w całym karawanie tym serem, więc Beata mówi, dobra, wrzucamy go na, na grilla, żeby coś z niego chociaż zrobić. Zaraz krzesełka, krzesełka już porozstawiałem, zaraz stół tutaj położę, postawię. No i jemy śniadanie. A podczas gdy ja robię śniadanie, proszę bardzo, co robią dziewuchy? Wszystkie, raz, dwa, trzy. Sofia udaje, że śpi. Hello. Oglądałem jakieś bajki czy coś. No i królowa tu oczywiście też musi być z nimi. A Becia, przywitasz się? Becia, Becia sprząta kibelek.
Hejka. Tak, takie wiecie. Przy śniadaniu super sprawa.
Żeby nie było, że ja nigdy nie sprzątam. Ja też sprzątam kibelek, tylko że z drugiej strony, ja go opróżniam.
A to najgorsze dla mnie.
Nie słychać cię, bo nie masz mikrofonu. A babcia? A babcia tu oczywiście, jak to babcia? Babcia już sprząta, więc to normalne.
Zobaczcie, jakie piękne otoczenie tego kempingu. Tu ktoś widać na stałe, ma rozłożony przedsionek i płaci za pole przez cały rok. Pięknie otoczone zielenią. A u nas życie toczy się tutaj.
Śniadanie powoli gotowe.
Prawie.
Prawie. Jeszcze mamy tak. Tutaj mamy te paella pans i tu Mariusz sobie robi takie właśnie fajne jajeczka, które się nie rozwalają po połowie kadaka. Ale też jest fajnie, bo Oliwia na przykład, ona nie lubi takich sadzonych jajek, ja też zresztą średnio. Więc na tym podstawku można wymieszać i się robią po prostu, jajecznica się robi. Więc pod tym względem fajne są te przystawki. Nie?
Bardzo.
Znajemy zasadę, że trzeba się dobrze najeść. Zawsze.
Słuchajcie, dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, mamy plan przepłynąć może nawet pięć kilometrów na paddleboardach, więc zdecydowanie musimy mieć pełne brzuszki.
Tak, a później musimy tak wrócić, żeby Beatka mogła pooglądać Igę Świątek w kolejnej rundzie Wimbledonu. Więc jemy. Babcia już też.
Mhm. No to wypływamy. Jesteśmy na rzece Wye. Becie, zobaczcie przede mną. Mam nadzieję, że będziecie mogli ją tutaj widzieć. O, gdzieś tam sobie daleko. Za mną z kolei jest pomost, na który weszliśmy. My płyniemy dalej. Zobaczcie, przepływamy teraz koło pubu oraz koło, koło restauracji, która jest przy samym Caravan Parku. Wygląda to właśnie oto tak. Becia, smakowały ci wczoraj, smakowały ci wczoraj frytki?
Frytki, dziewczyny miały szejki i ogólnie jest bardzo zajęty, bo były wszystkie prawie stoliki pozajmowane, więc dużo osób też z zewnątrz chyba tutaj przyjeżdża pojeść.
Tak nam się wydaje. Bardzo fajnie. A tam jest most, który możecie dojechać do Hereford. Zobaczcie, jak fajnie, do samej restauracji można sobie po prostu płynąć. Tam ktoś płynie sobie kajakiem. Powiedzmy, że nagle mają ochotę na piwo. I sobie tutaj do restauracji parkują, idą na browarka i płyną w tym kierunku dalej. Raz, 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 sprawozdanie z pola bitwy.
No myśmy popływali. <laughs> Oczywiście Maniusz sprawdził pogodę i miało nie padać, ale leje.
Miało nie padać, no, królowa się pomyliła z jej pogodą. Zobaczcie, jak pada. No fajnie. Po burzy, po deszczu zawsze przychodzi słońce.
Tak, wieczorem ma być.
<laughs> Trochę poczekamy. Zobaczcie. A ja.
A ja.
Zobaczcie, ile tu jest ludzi w ogóle płynie na paddleboardach.
Też się schowali pod, pod mostem, tak jak my.
Pewno, że tak. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mały letni deszczyk. Chciałem powiedzieć wiosenny, ale nie, zdecydowanie letni deszczyk. Płyniemy dalej, Becia, co?
Płyniemy.
Becia założyła bluzę, bo jest zimno.
Na chwilę.
Na chwilę, no. Proszę Państwa, no to już Becia teraz płynie pod górę wodospadu. <laughs> No płyń, Barbara!
Tam jest taki moment, że stajesz w miejscu i koniec, nie?
Co ty gadasz?
No.
Szkoda, czego nie widzieliście, słuchajcie. No ledwo, ledwo udało nam się wypłynąć z tego. Zobaczcie, to jest tylko taki, taki mały tutaj potoczek, ale, ale po raz pierwszy w życiu normalnie wiosłujesz i jesteś po prostu w miejscu. Masakra. Płyniemy dalej, bo znowu deszcz pada. Halo, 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 kilka słów do mikrofonu. Pogoda się poprawiła, jak to Becia powiedziała, więc wracamy.
Tu ten odcinek tej rzeki się strasznie ciężko płynęło pod prąd. Więc stwierdziliśmy, że nie ma co się męczyć, bo płynęliśmy praktycznie w miejscu, a teraz rzeka nas sama pcha do domu.
Także zrobiliśmy prawie dwa kilometry w jedną stronę, teraz płyniemy w drugą stronę.
No ale tutaj za dużo się nie napracujemy płynąc w tą stronę.
No ale teraz jest relaksik, kochanie, teraz jest czas dla nas. Słońce wychodzi, zobaczcie. Ameryka po prostu, normalnie Ameryka. Żyć nie umierać.
Teraz fajnie.
Wiecie?
Potem wam pokażemy, bo właśnie, tak jak Mariusz wspomniał wcześniej, że chciałby sobie przepłynąć ileś kilometrów, mieć jakiś tam namiocik ze sobą i zatrzymać się gdzieś na noc i dalej płynąć. To można też takie coś zrobić właśnie zostając na kempingach wzdłuż rzeki. Właśnie ten kemping, na którym jesteśmy, tam są te malutkie drewniane domki, pods.
To się nazywa po angielsku pods, glamping pods.
I wtedy zamiast po prostu ciągnąć ze sobą na paddleboardzie, na desce namiot, to się po prostu zatrzymujesz przy takiej rzece, wychodzisz na kemping, zostajesz noc, możesz wziąć prysznic, wszystko i jedziesz dalej na drugi dzień.
Ale słuchajcie, to fajnie, co? Takie coś, żeby tak sobie właśnie na paddleboard ze znajomymi spłynąć sobie wzdłuż rzeki i sobie gdzieś przespać jedną albo drugą noc.
Wracamy już. Popływaliśmy. Oto są te domki, widzicie, które sobie ludzie wynajmują, żeby sobie na przykład rozłożyć trasę po rzece. Więc nawet tutaj są rozłożone deski dookoła, więc pewnie właśnie coś takiego zrobili, że płynęli wzdłuż rzeki. I tutaj zrobili sobie przerwę na dzień albo na noc. A tutaj za nami jest plac zabaw. Też jest bardzo fajny. A my idziemy i widzę, że dziewczyny w przyczepie są. Także troszeczkę sobie odpoczniemy teraz.
Popływaliśmy trochę na paddleboardach, a teraz troszeczkę inna forma rekreacji. Becia z Sofijką, nie, Becia z Oliwią poszła na hulajnogi. Zobaczcie, już jadą. Oli wygrywa. <laughs> Pancen Beata jedzie, dajesz Becia, dajesz. <laughs> Siemanko, jest niedziela rano, my pomału pakujemy się już do domu. Jest godzina dziesiąta, o jedenastej musimy opuścić caravan site, więc
Caravan Site jak zwykle Wam polecamy, Lucksall Camping. My byliśmy już kiedyś tutaj w przeszłości, no bardzo nam się podobało i nie zmieniamy swojego zdania. Popływaliśmy na deskach, co widzieliście. Wczoraj wieczorem jeszcze ruszyliśmy deski z dziewczynami.
szkoda, że pogoda, pogoda nie dopisała, co? No było ok, ale nie jakoś tak super.
No ale to nie mamy lata w tym roku w U K niestety na razie. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Przynajmniej nie mamy szczęścia. Dzięki, pa!